E E G Biofeedback to rodzaj terapii, dzięki której pacjent w sposób świadomy uczy się zmieniać wzorzec wytwarzanych fal w mózgu, tak aby mózg pracował wydajniej i szybciej. Sygnał z jednego punktu na głowie pacjenta jest przetwarzany na zrozumiałą dla pacjenta formę graficzną, wykresu, animacji bądź gry wideo.
Dzięki temu sprzężeniu zwrotnemu pacjent wie, kiedy się koncentruje, a kiedy jego koncentracja ulega zmniejszeniu. Pozwala to nauczyć się reakcji własnego mózgu i zmodyfikować go w ten sposób, żeby działał efektywnie.
Grą kieruje się wyłącznie za pomocą pracy własnego mózgu, bez klawiatury i joysticka. Kiedy wzrasta aktywność mózgu w pożądanym paśmie częstotliwości fal mózgowych, otrzymujemy nagrodę w postaci punktów. Animacja jest w ruchu i pojawia się sygnał dźwiękowy. Przy wzroście niepożądanych pasm nie mamy sukcesu w animacji. Mózg stopniowo reaguje na motywacyjne wskazówki proponowane przez komputer w postaci nagrody za dobre wyniki gry. W ten sposób mózg sam rozwija proces uczenia się wysyłania najbardziej odpowiednich częstotliwości fal mózgowych. Biofeedback ma bardzo szerokie zastosowanie, zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. Trening jest stosowany nie tylko w praktyce klinicznej A D H D, A D D, dysleksja, zaburzenia lękowe, ale także służy jako metoda treningowa dla osób zdrowych w celu poprawy funkcjonowania umysłu. Dotyczy to między innymi sportowców, pilotów, menadżerów czy studentów przed egzaminami.